Cześć, tu Ania po godzinach. Dzisiaj sobie zainstalujemy na wersję Minecraft jeden kropka dziewięć moda, który się nazywa VeinMiner i umożliwia nam kopanie, czy też na przykład wycinanie drzew, czy, czy no cokolwiek robienie za jednym zamachem, że tak powiem, od razu całego grona rud albo całego drzewa, czy coś takiego. Także co trzeba zrobić? Trzeba pobrać moda z internetu. Zanim pobierzemy, przypomnę, że na stronie w w w kropka ania p g kropka p l znajdziecie całą listę modów, których instalację już pokazywałam w serii Pomocne Tuty i możecie sobie tę listę filtrować według wersji Minecraft, albo według kategorii, albo alfabetycznie i po kliknięciu w link przy nazwie moda, który Was interesuje, zostaniecie od razu przeniesieni do odpowiedniego filmiku na moim kanale na YouTube. Także zapraszam na w w w kropka ania p g kropka p l, oczywiście do sekcji Pomocne Tuty. A teraz sobie pobierzemy i VeinMiner pobiera się z takiej strony. Oczywiście link będzie w opisie do filmiku. Po wejściu na stronę jesteśmy na stronie opisowej. Tutaj macie, jak się używa VeinMiner, a nas interesuje oczywiście zakładka Files, zatem na nią klikamy. Jesteśmy przeniesieni na taką stronę, gdzie wynajdujemy wersję Minecrafta jeden dziewięć. Mamy tutaj najnowszy plik. Oczywiście, jeżeli będą jakieś aktualizacje, zawsze pobieramy najnowszy i najlepiej jak jest z literką R. Czyli klikamy tutaj na Download File i stąd pobieramy moda. Ok, jak już mamy pobrane, to możemy zainstalować. No i do zainstalowania tego moda, oprócz pliku, który pobraliśmy, są nam jeszcze potrzebne minimum Launcher Minecraft i Forge na wersję jeden dziewięć. Jeżeli jeszcze nie macie zainstalowanego Forge'a na wersję jeden dziewięć, to dowiecie się, jak to zrobić w filmiku Pomocne Tuty osiemset dwadzieścia dziewięć, a jeżeli macie wersję non premium Minecrafta i nie macie launchera, to dowiecie się, skąd go pobrać i jak zainstalować w filmiku Pomocne Tuty sześćset trzydzieści sześć. Potem wróćcie do filmiku osiemset dwadzieścia dziewięć i zainstalujcie Forge'a na wersję jeden dziewięć. I uwaga, w filmiku osiemset dwudziestym dziewiątym ja instaluję Forge'a z końcówką tysiąc siedemset sześćdziesiąt siedem, ale Wy pobierzcie i zainstalujcie tak samo jak pokazuję w filmiku wersję najnowszą, a najlepiej, jeżeli już jest, to wersję rekomendowaną. W dniu, kiedy nagrywam ten filmik, nie ma jeszcze wersji rekomendowanej, a wersja najnowsza ma numer końcówki tysiąc osiemset sześćdziesiąt pięć i właśnie na taką wersję będę instalować tego moda.
Ok, co musimy zrobić, żeby zainstalować? Otóż musimy wejść do folderu procent app data procent przez roaming. Musimy znaleźć folder kropka minecraft, w którym już mamy zainstalowanego Forge'a na wersję jeden dziewięć i ten folder kropka minecraft musimy sobie gdzieś skopiować, żeby mieć do czego wrócić w razie gdyby nam się nie udała instalacja. Pamiętajcie o kopiowaniu tego foldera przed każdą zmianą. Ok, jak mamy skopiowany, to instalujemy. I co robimy? Wchodzimy do folderu kropka minecraft, wchodzimy do folderu mods i przerzucamy nasz pobrany plik do folderu mods. Mamy go tutaj w folderze mods, zamykamy, jest zainstalowane. Uruchamiamy launcher i czekamy, aż nam się wszystko pootwiera. Tak jak wspomniałam, mam wybrany profil z Forge'em z końcówką tysiąc osiemset sześćdziesiąt pięć. Klikamy play i czekamy dalej. Tutaj za chwilę nam się pojawi strona z logo Mojanga. Jeszcze momencik, musimy, o już tutaj i tutaj logo Mojanga jest i tutaj Forge instaluje nam y, wszystkie mm, y, mody, które mieliśmy w folderze mods. Także jeszcze moment, musimy poczekać. I jeszcze, i jeszcze. Ok, tu jest oczywiście ostrzeżenie, że Forge jest jeszcze w wersji beta, czyli nie ma jeszcze rekomendowanej wersji, zatem mogą się pojawić jakieś błędy, czyli przypominam, żebyście sobie kopiowali folder kropka minecraft przed każdą zmianą, bo coś się może zawsze stać. Ok, wchodzimy do mods, no i tutaj mamy na dole VeinMiner. Gdy klikniemy tutaj na config, to mamy, że VeinMiner jest, jest gotowy do użycia, kiedy odpowiedni przycisk klikniemy, albo kiedy nie wiem co, <laughs> albo kiedy przykucamy, albo kiedy nie przykucamy, albo jest wyłączony. Zostawimy sobie, że jest włączony, możliwy do użycia, kiedy klikniemy odpowiedni przycisk, a do, potem dojdziemy do tego, jaki to przycisk musi być. Tutaj mamy, jakie mamy narzędzia i na przykład jak mamy siekierkę, to mamy listę tutaj, które drzewa ona wykopuje. Tutaj mamy tak mało w sumie, ale mamy, że dębowe drewno na przykład nam wykopuje siekierka, zatem możemy się cofnąć. Tutaj To narzędzie, gdy użyjemy, to wykopuje nam, pomaga nam przy uprawach tych właśnie rzeczy. Cofamy, to, to jest fajne, gdy klikniemy na kilof i zobaczymy, jaka, jaką ma listę, to nie ma tutaj na przykład ani kobla, ani kamienia, no bo to wiadomo, to są duże, duże rzeczy do wykopania, jest tego mnóstwo, ale sobie dopiszemy tutaj do listy, do bloków, sobie dopiszemy Minecraft, Minecraft, dwukropek, co by byle syty on e. O, i nam tutaj właśnie będzie, gdy będziemy używać kilofa, będzie można wykopywać za jednym zamachem cały cobblestone w okolicy. Add. I teraz jeszcze tutaj wyczyść. On nam gdzieś tutaj jest dodany. Tu o. I dodamy sobie jeszcze Minecraft, dwukropek, stone. Dlatego tu się pisze Minecraft Stone na przykład, czy tam Minecraft cokolwiek, bo jeżeli byśmy mieli jakieś inne mody, no to wtedy byśmy tutaj pisali ten mod, nazwę moda, z którego pochodzi dana ruda czy coś tam i wtedy nazwę tej rudy. I tutaj znowu klikamy Add i wyczyszczamy i mamy gdzieś tutaj, gdzieś tutaj, yy, o, tu jest. Ok, back, gotowe, gotowe. Wchodzimy w tryb jednoosobowy i gramy w naszym wybranym świecie. Także tam możecie sobie dopisywać jeszcze różne właśnie mm, rudy z różnych, yy, z różnych modów, jak również różne narzędzia z różnych modów na tej samej zasadzie. Ok, yy, mamy teraz, mamy nasz świat. Gdzieś tu mamy dziurę. Tu mamy dziurę, do której możemy sobie wejść. Hopsia, hopsia, hopsia. Ok, i tak jak wspominałam, możemy sobie kopać kobla i kamień w większej ilości. Jeżeli nic nie, nie przyciskam, no to wykopałam kobel. Możemy sobie wykopać drugi kobel. Tyle tylko, że go nie podniesiemy. Dobra, zakopiemy to z powrotem. Hej, co się z tym stało?
Nie wiem. Ok, i teraz, żeby wykopać większą ilość yy, za jednym zamachem kamienia, to przyciskamy przycisk, tylko który? Tylko który? Opcje, sterowanie, zjeżdżamy w dół, mamy Vein Miner i żeby aktywować, czyli Vein Miner, to przyciskamy Grave. Grave to jest, mm, to jest tylda, czyli to jest ten pierwszy przycisk pod Escape, jakby ktoś nie wiedział, na klawiaturze. Ten pierwszy koło jedynki, taki, taka falka, mała fala znaczy. To jest Grave. Gotowe, gotowe. Ok, i teraz przyciskamy Grave i kopiemy ko y, kamień. I proszę, ile nam tego od razu spadło. Tu zobaczymy, czy mamy przyciśnięte. Mamy. Ok. No i teraz zejdźmy sobie w dół. Mamy tutaj dwa koble. Bierzemy sobie kilof, przyciskamy tyldę i wykopujemy obydwa od razu. No, czyli jak widzicie, mod działa. To ja kończę, a wy piszcie w komentarzach, jakie jeszcze chcecie poradniki. Oglądajcie wszystkie moje serie, wchodźcie na stronę społeczności na Facebooku, wchodźcie na stronę ania P G kropka P L, no i oczywiście łapkujcie i subskrybujcie kanał. Także tymczasem trzymajcie się, pa pa!
L L L L L L L.